No takie pierdzikółko. Reklamacja wahacz. Niestety, ale nie będzie reklamacji wahacz. Ty, patrz, on był tak lakierowany, że razem z tym. <laughs> Zamorem, ze wszystkim.
No odgłos jest taki dziadowski.
Wiesz to?
No.
Mhm. Nie wiem. O! Prosili mnie, żebym nagrał coś na ten temat tego auta, jako drugie dodatkowe do domu. No takie pierdzikółko. Gdzie?
A tylna?
Tylna jest pełna, cała. Patrz.
No zresztą ją widać. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest ten łącznik?
To nie był łącznik. To było coś w gumie. Trzymaj mi tak.
To nie mam być. Co ci mam trzymać?
Latarkę.
No nie, to z tamtej strony bardziej wali, wiesz?
Zresztą on musiał wziąć na szarpaki. No i na szarpakach mu powiedział rzekomo. <clears throat>
Może te tuleje są tam wyrwane, kurde.
Gdzie to jest? Czekaj, bo nie widzę. Ale stary, jak będzie wyrwana tuleja, to masz. No. Stoi.
Nie wejdę tak. Stoi, rozumiesz? Chcesz? Dawaj, raz, dwa, trzy. To wszystko było ruszane. Zaraz wyjmiemy, będziemy widzieć.
Trzymaj, ściągam koło. To jest 17.
Dobrze, moi drodzy. Ten Suzuki cały nieszczęsny. Proszę. Suzuki. Jak już widzieliście shorta, reklamacja wahacz. Niestety, ale nie będzie reklamacji wahaczy. Już wam zaraz pokażę. Wahacze są dalej jak nowe. Troszeczkę tylko patyną zaszły, ale są jak nowe. Oj, sorry. Dobra, tu mamy wykręcone. Wykręcamy całego MacPhersona. Ty, patrz, on był tak lakierowany, że razem z tym. <laughs> Zamorem, ze wszystkim. No to super, subcio. Dobrze, i teraz tak, wracając do tego wahacza całego nieszczęsnego. Już wam pokazuję. O ile wy tam coś widzicie. Tu mamy jedną tuleję, cała pełna. Nie ma mowy, żeby ona była trzaśnięta. Rzekomo na diagnozie wyszło, tam na stacji diagnostycznej, że ta tuleja jest wyrwana. No słuchajcie, następna, pełna tuleja, idealna, nic nie jest pozrywane, nic nie powyrywane. Sworzeń stoi jak bat. Tu wzięliśmy już nowe, bo to był nie parts. Pytaliście się, co to za wahacze. To były nie Niparts, Nip Parts, coś takiego wzięte. No i wzięliśmy drugi raz ten Niparts, żeby założyć klientowi, a te mieliśmy dać do reklamacji. No ale tu nie ma co reklamować, bo jest wszystko w porządku. Troszeczkę ktoś się pomylił gdzieś tam na stacji diagnostycznej, mówiąc, że jest luz. Nie wiem, skąd ten luz tam wyszedł, ale okej. Aha. Czego, bo to już sobie poleciało.
Już tak szybko?
No. Całe.
Tego w środku nie widać, ale...
Ale no masz całe, no. To by się ruszało. Nie jest to wina w ogóle tego. Trzymasz? Mocno? Igła. Tu bym się nie przyczepił do niczego. Co tak naparza? Nie wiem. Może i te wahacze, ale no i gdzie?
Nie.
No co jeszcze może naparzać?
No tylko gumy na stabilizatorze, ale one nie.
Tylko. No.
Tylko. To na 100%, nie? Można jeszcze jutro ten drugi wahacz rozebrać. Tej strony bym się nie czepiał. Ani wahacza.
Ale to ta wali.
Jak ja jechałem, tamta waliła. Bo ja z nim jechałem. Ale co tu wali? Tak głucho, no nie?
To wiesz, w razie czego jak się okaże, że to jest tamten wahacz, no to jeden wahacz tylko się wymieni i na reklamację da, ale... No odgłos jest taki dziadowski.
Nie wiem, co to będzie. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, i zobaczcie. My zawsze, oczywiście, najlepiej jest montować zawieszenie na kanale. My kanału nie mamy, ale musimy tutaj tak jakby koło stało na ziemi. Po to, żeby nie zerwać tych gum, tych tulej. Dobra, jeszcze musisz mi podnieść.
Z twojej jest ten.
Wiesz to?
No?
No. <laughs> To się super zrobiło. Na czym ty to stawiałeś?
No na tych jego odbojach.
Aha, są, no. Dobra. Ale się trochę wystrachałem. Co tam będzie za klucz? Dobra, 17.
Coś w ten deseń.
Dobra, jeden jest. Przesuń się. Drugi jest. I teraz, moi drodzy, tuleje nie będą zerwane, bo dokręciliśmy tak, jakby auto stało na ziemi. Jak widzieliście, nawet auto się lekko przesunęło nam na podnośniku. No na to trzeba naprawdę bardzo uważać. Do tych prac najlepszy jest kanał. Dosłownie. Bo macie już wtedy, wiecie, na gotowo. Auto stoi oczywiście sobie na ziemi i możecie dokręcać.
I dlaczego chciałeś mnie uderzyć? Dobrze.
To nie lubię.
Mnie nie lubisz. O, widzicie, on mnie nie lubi. Dobra, moi drodzy. Także mamy poskładane to z powrotem prawie. Jeszcze tutaj łącznik został do skręcenia. I co jeszcze? I tutaj jedna śrubka od przewodu. A wiesz, że to będzie bardzo ciężko ci to skręcić?
Bo?
Bo masz już wahacz. Wtedy nie miałeś.
Trudno.
Szukajmy przyczyny stuków. Bo tutaj tej przyczyny nie znaleźliśmy. Co? Podnieśmy to do góry. Nie, trzeba zobaczyć, pomacać dokładnie, gdzie, co. To jest nierealne. Się zaraz okaże, że niedokręcony wózek. Ona się świeci?
No ale... Tak, ale kto wózek? Przecież my nie...
No myśmy wózka nie ruszali, ale może ktoś wcześniej ruszał, no. Co mam ci powiedzieć? Wezmę łychę. To jest coś nierealnego. To nie... Jakby te tuleje, to popatrz. One by mi tu latały, a ja wyginam wózek, a tuleja stoi w miejscu. To było...
To też nie, bo też wyginasz wózek.
I było to głuche.
Ty, a może to końcówki są? Zobacz, one jakieś takie mokre strasznie, wylane. Hmm?
Może być.
Z dwóch stron są wylane. Jest to im trochę mniej, ale... Skąd to się wzięło?
Daj no tu latarę jakąś. To jest coś...
Masz.
Pamiętaj, że on był bity też.
No tak, ale kurde, nie waliło mu wcześniej.
No jak myśmy zrobili, to przestało.
Wiesz, jakieś takie dziwnie spocone.
No, na tych puszczają. Nic. Od wahacza bym się odczepił. To nie jest wahacz.
Trzymaj, ja spróbuję jeszcze może go dokręcić. Chociaż bo...
To nie jest wahacz, to latałoby mi.
To będzie to?
Marcin? Marcin?
No?
Ty, a tu silnik jest przykręcony.
No jest.
A to może poduszka?
Poducha? Ta na górze?
No.
No taka dosyć duża jakaś, co?
No. I tu też masz taką samą poduchę. I to może być poducha na przykład silnika. Co ty na to? Nie uważasz?
Dobra, to już bym się wszystkiego spodziewał przy tym aucie.
No, tylko jak mam tu sprawdzić poduchę? Patrz. Na lewo. Teraz jakoś góra-dół. Nie wiem, jak się to podeprzeć.
A tu? Tu nie ma jak oprzeć się o górę dół? Nie.
Nie. Mówię ci, że to jest taki dźwięk, jakby coś stukało, ale w gumie. Ale nie ma stuku. Odpalisz mi go i zgasisz. Zobaczymy, jak się silnik zachowuje.
No, a czemu to jest tylko podczas jazdy?
A, no właśnie, no to jest coś od kół. To w takim bądź razie jest coś od kół. Dobra. Ty tutaj świecisz. Jest. Jesteśmy już, moi drodzy. Teraz tak. Ten zacisk tu. Stuka i puka.
Say what?
Odkręcamy sobie prowadnicę i zobaczymy, czy nie są wywalone. Ty. Coś to mnie nie podoba się. No, klocki chodzą. Jest tu luz.
Jest?
Jest. Takie same, prawda?
Mhm. Może się wywróca.
Ani grama luzu. Trzymaj tak, żeby ci się nie pobrudziło. Daj mi gumki nowe. Nie wiem, czym tu smarował, bo tam jest tyle tego nawalone.
Trzymaj.
Patrz.
No.
Opla. Okej.
Oto chwila prawdy.
Chwila, nie chwila, ale coś to mnie tu tak słabo tu pasuje, wiesz? Gdzie jest ten śrubokręt? Coś jest tu.
Trzeba było trochę więcej wdusić, wiesz?
Ale ile mogę jeszcze? No. Stosowaliśmy taki zestaw prowadnic. Nowy zestaw prowadnic oczywiście, w którym mamy dwie prowadnice, dwie osłony kurzowe, dwie śrubki. Zamontowaliśmy na tą stronę. Słuchajcie, to na pewno będzie latać, dlatego że ja mam tłok jeszcze wciśnięty. Auto jest w górze i jeszcze hamulec nie został podpompowany. Ale nawet powiedziałbym, że chyba nie lata. Przynajmniej nie stuka. Przynajmniej nie stuka. Zobaczymy, podpompujemy hamulec i wtedy dokładnie się dowiemy, czy przestało stukać. Tu Marcin robi jeszcze jedną stronę, to ja już mu przygotuję. Jak widzieliście, nie smarowaliśmy tamtej strony, bo tam ktoś to przez zatopienie trochę dał tego smaru. Więc nie smarowaliśmy. Mamy to. Cyk. Tu. O, też.
Też luz?
Słyszysz? Weź se w rękę, zobacz jaki luz. Ojej.
Mhm.
Czyli najprawdopodobniej prowadnice już są zmęczone życiem. Okej. Też nie będziemy tutaj smarować, słuchajcie, nie wiem. Dobry smar jest dany, ale ktoś dał tu przez zatopienie. Aż tyle nie ładujcie tego smaru, bo to nie ma potrzeby. No dobra. Zobaczymy po podpompowaniu. No dobra, moi drodzy, jeżeli się okaże, że to tylko prowadnice, no to tak, jakby to powiedzieć, pan diagnosta nam dał trochę roboty. No bo diagnosta przekazał właścicielowi pojazdu. Właściciel pojazdu powiedział, co jest grane. Myśmy to wszystko zaczęli badać, macać i tak dalej. No cóż zrobić. Bywa i tak. Pytaliście się o to Suzuki SX4 jako drugie auto do domciu. Powiem Wam tak, jednostka silnika myślę, że jest całkiem fajna, odporna na różne takie tam krótkie odcinki, małe przebiegi. Spoko. To jest wersja ze skrzynią automatyczną. Spoko, na miasto rewelka. Aczkolwiek jest to dosyć głośny pojazd w środku. On potrzebuje wyższych obrotów, żeby ta skrzynia jakoś funkcjonowała. Czy jest to wygodne w środku pojazd? Myślę, że tak sobie powiem wprost. Średnio.
No, co się stało? To on jest zamknięty.
Co?
No, weź go otwórz. Tak, tak jak słyszycie, Marcin mówi, plecy prostuje. No nie są to zbyt wygodne te siedzenia jakieś tam ekstra na dłuższe podróże. Więc tak, żeby podróżować jakoś dłużej tym pojazdem, no to tak średnio. Jak widzicie, mamy skrzynię automatyczną. Tu się znajduje. Mamy oczywiście fotele te właśnie, które tutaj widzicie, no nie są jakieś super ekstra wygodne. Po prostu się siedzi tak, jakby się siedziało, tak? No, taka troszeczkę ławka z gąbką. Plastic Fantastic, to oczywiście wszędobylski. Gdzie się tylko nie popatrzy, to mamy Plastic Fantastic. Co dalej? No, jakaś tam klimatyzacja automatyczna jest, oczywiście. Tutaj mamy jakieś w miarę wyposażenie, 4 szyby w prądzie. Grzane dupska też są. Tak jak w tym pojeździe są grzane dupska, także nie jest aż taka bida edition do końca. Co mogę wam powiedzieć? Japończyk. Myślę, że ten Japończyk trochę by pośmigał wam, bo oczywiście, o, możecie zobaczyć, ile tu jest miejsca. Jak ktoś sobie usiądzie, taki na przykład mojej postury, no to z tyłu już będzie miał naprawdę słabo. Z przodu na przykład siedział Marcin, widzę, ale jest bardziej fotel wyprostowany, tak? W pozycji, że tak powiem, pionowej. No to tam z tyłu słabo, żeby ktoś sobie usiadł. Nie? Okej. Jakoś to wygląda na pewno, to trzeba przyznać, że wygląd to ma jeszcze. Nie jest to, że tak powiem, już to z tych starszych modeli pojazdów. Jak bagażnik, żeby na jakieś duże zakupy pojechać, myślę, że coś by się tu zmieściło. Zobaczcie. Myślę, że spokojnie się pomieści. Auto dla kobiety? Super. Spoko. Niech was nie zmyli nazwa SX4, że to 4 koła napęd. Nie, nie, nie. Podnieś go, Marcin, do góry. Żebyście sobie czasami nie pomyśleli, że to jest, wiecie, 4 buty napęd. Na pewno wygodnie się wsiada. Mamy dosyć wysokie, że tak powiem, tutaj wejście, coś w stylu suwa. No, prawie suwa, prawie suwa. Także dosyć wygodnie się wsiada i wysiada, tak? Nie jest tak, że się z ziemi wysiada. Podniesiemy go do góry, pokażę wam jeszcze od spodu, jak to wygląda. Myślę, że spoko, no jak na auto miejskie, tak. Drugie auto miejskie jak najbardziej. Marka premium niestety to nie jest, także jakichś super wygód nie możecie oczekiwać. Jakbym miał tym jechać na przykład nad morze, nie. Wymęczyłbym się.
Czemu?
Myślisz, że dałoby radę? Ja bym się zmęczył. Ja bym się zmęczył, Marcin.
Jakbyśmy w 4 godziny dojechali.
A, w 4. Ja bym się zmęczył tym. No dobra, no co od spodu? Daj no światło, zaraz zobaczymy, co tu od spodu.
Trzymaj.
O.
Idę po batona jakiegoś.
Chcesz?
Co? Nie, ja nie mogę.
A co ci zabrali? Religia?
Nie, mój brzuch.
Nie chcecie wiedzieć, co on pokazał.
Nic nie pokazał, nic nie pokazał. Dobrze, słuchajcie, no jak na takie Suzuki nie mamy rdzy, więc jest spoko. Tam oczywiście delikatne naloty gdzieniegdzie są, ok. <clears throat> Zaraz wam powiem dokładnie, bo przyjdzie właściciel, to mi powie, jaki tu jest silnik, jaki tu jest rocznik, co to jest, po co, na co i dlaczego. No jest kawałek jeździdła i tyle, no co mogę wam powiedzieć. Moim zdaniem spoko, tak jak powtarzałem i powtórzę jeszcze raz. Jak dla kobiety, jako drugi samochód, tak. Tak jak tutaj właściciel ma właśnie w rodzinie. Mają jedno takie, że tak powiem, wygodniejsze auto, a to jest właśnie do przemieszczania się, bo jest to małe, dosyć zwinne, zgrabne autko, więc można się przemieszczać po miastach. Oczywiście miejsce za kierownicą już wam pokazuję jeszcze dodatkowo. O, proszę bardzo. Tak się to prezentuje. Prawie multifunkcyjna kierownica, czyli mamy sterowanie radiem. Dosyć ważna rzecz, jest sterowanie radiem, nie musimy odrywać wzroku, żeby tam sterować na środkowej desce. Jest, jest. Tył. Proszę bardzo. Nie wiem dokładnie, który to rocznik. Nie mam pojęcia. Może 10? Może być 10 rocznik. Czyli jak na 10 rocznik całkiem nawet ładnie zadbane auto. Czyste, schludne. Nic mu tutaj nie dolega, nie, że tak powiem, nie brakuje. Dobra. Drzwi się zamykają normalnie. Nie ma jakichś takich rzeczy, że gdzieś tam są powyginane. Elementy blacharskie spasowane. Ma to wygląd. Dobrze, słuchajcie, mam klienta sobie z tyłu za plecami. Mam pytanko, który to rok?
11.
11, a widzicie, no to was kłamałem, bo ja powiedziałem 10, to jest 11 rok. To jest silnik jaki?
1,6.
1.6 mocy.
120 koni mechanicznych.
To powinien trochę się zbierać, ale on przez ten automat tak słabo. No wiadomo, no automat zawsze będzie słabszy. Także już wszystko wiecie na temat takiego pojazdu. Jeszcze raz wam powiem, jako drugie auto do domu, tak. No tak jak wy macie jedno porządne, które możecie jechać sobie na wakacje, a to jest takie jeździdło dla żony, żeby przemieściła się z punktu A do punktu B. Okej, dobra. Suzuki. Sprawdzamy właśnie, czy przestało stukać. Na tą chwilę nic nie stuka. Przy okazji jadę jeszcze Że tak powiem, sprawdzę pojazd i nagram coś dla Was. Coś dla Was nagram, bo Wam coś obiecałem pokazać. A co, to zobaczycie na miejscu. Dobra, co do Suzuki. No to wiadomo, że trzeba sprawdzić to na dziurach, tak? No bo stuki były na dziurach. I mówię do Marcina, żeby oczywiście sprawdził to na dziurach, a on omija mi dziury. No, ale nie, spokojnie, jedziemy. Słuchajcie, jeżeli sobie usłyszycie, o czym ja właśnie mówiłem, że tak głośno jest dosyć w tym aucie. No dobra, Marcin wyciszył nadmuch. No i jak on będzie jechał, teraz w tej chwili jedziemy sobie za busikiem, ale jak będzie jechał, będzie chciał przyspieszyć czy coś, to usłyszycie, jak tak trochę głośniej jest. O. Możesz. Miga nam, że możesz. No. Słyszycie? Na mój głos to ja bym usłyszał, że tu co najmniej 5000 obrotów. Słyszeliście, jak obroty tutaj się podniosły, a było w okolicach coś 2000 obrotów. Dwóch? Trzech. 3000 obrotów.
2,5.
2,5. O, no to mówię w okolicach 3. Dobra. Na pewno nie mamy już stukotu. No jedzie się do przodu. Jedzie się do przodu. Myślę, że tak jak już mówiłem wam wcześniej, całkiem niezłe auto jako drugie auto do domu rodzinnego. Szczególnie jedyna fajna rzecz to to, że siedzi się wysoko. Kanapa jest twarda, no nie? Kanapa jest twarda.
A, takie ala lekkie kubełki.
Ja bym nie powiedział tego kubełki. Słuchajcie, no mamy teraz pokrowce. Ja i Marcin mamy tu pokrowce, żeby nie było.
No dobra, lotnicze się to kiedyś mówiło.
Nawet nie lotnicze, nie, to płaskie. Płaskie te siedzenia takie, wiesz.
No ale to masz te takie, żeby trzymały ci plecy.
Gdzie? Co ty? No troszeczkę masz takie do trzymania pleców.
Słuchaj, trzeba mieć linię, a nie. Przepraszam, talię. <laughs>
On by jeździł Renault Talią, słyszeliście. Ja wolę inne auto. <laughs> Dobra, no co mogę wam powiedzieć więcej? No jeździ się, no jedzie to, śmiga. Ja myślę, że dla kobiety jak znalazł by było. Naprawdę, jak dla kobiety, no nie?
Spokojnie, no.
No i ten automat robi swoją robotę, chociaż kurde, no takie trochę głośne jest.
Nie wszyscy lubią automaty,
O, elegancko, cisza, słuchajcie, nic, nie ma żadnych stuków.
ale automat to automat.
Nie ma stuków, nie ma puków, więc jest ok. Dobra, uważam, że pojazd został zakończony, także dzięki serdeczne za uwagę, pozdrawiam. I nie zawsze ufajcie diagnostom. Trzymajcie się.